15 września 1463 roku miało miejsce wydarzenie rzadkie w dziejach Polski i I Rzeczpospolitej. A mianowicie doszło do dużej bitwy morskiej. Floty Polska nie miała bardzo długo, a bitwa morska to ewenement w dziejach naszego kraju. W czasie wojny trzynastoletniej między Polską a Zakonem Krzyżackim król Kazimierz Jagiellończyk zdecydował się na ostateczne zakończenie istnienia Zakonu Krzyżackiego, zdecydował się na wojnę do szczęśliwego zakończenia. Tak się złożyło, że Krzyżacy swoją fiskalną, łupieżczą polityką wobec poddanych spowodowali, że bardzo podupadły handel, kupiectwo i mieszczanie z dużych miast i szlachta, czy rycerstwo jeszcze wtedy z Pomorza, z ziemi chełmińskiej, z Warmii tęsknili za powrotem do Polski. I w momencie, kiedy doszło do wybuchu tej wojny, duża część poddanych zakonnych opowiedziała się przeciwko nim. Przede wszystkim wielkie miasta. To mieszkańcy Gdańska, Elbląga wypędzili załogi krzyżackie, zniszczyli zamki i zwrócili się do króla polskiego o pomoc. Istniał już nielegalnie działający od kilkunastu lat na terenach ziem zakonu, na terenach dawnych ziem polskich, Pomorza, Związek Pruski. I to rycerze i mieszczanie z tego związku poprosili króla polskiego o pomoc. I ta wojna ze zmiennym szczęściem toczyła się przez lat kilka, aż do momentu, o którym chcemy opowiedzieć. W roku 1463 szło już na zwycięstwo Polski. Siły zakonne się wyczerpywały. Wielki mistrz Konrad von Erlichshausen nie bardzo mógł sięgać po pomoc zewnętrzną, choćby dlatego, że z zewnątrz już nie bardzo chciano go wspierać. Oprócz niektórych książąt Rzeszy Niemieckiej właściwie zakon pomocy znikąd oczekiwać nie mógł. I trwała walka z czasem. Kiedy wojska polskie powoli zaczęły odwojowywać Pomorze, kiedy nie można było liczyć na największe miasta, Gdańsk, Puck, Elbląg, bo one już załogi krzyżackie wyrzuciły, Krzyżacy trzymali się jeszcze tylko w zamkach wzdłuż Wisły i w Królewcu. I dlatego wielki mistrz zdecydował się na operację, która miała zmienić obraz wojny. Postanowił mianowicie załadować na okręty zakonne w Królewcu duże siły piechoty zaciężnej i wraz z nią Wisłą popłynąć w kierunku zagrożonych i trzymanych przez Krzyżaków przepraw na Wiśle w okolicach twierdzy w Gniewie i w Nowym. Polacy o tym wiedzieli. Wywiad polski działał dość dobrze. Wiadomo było, że zakon może spróbować sięgnąć do rozwiązania takiego jednego dużego zwycięstwa, które mogłoby odmienić losy wojny. Na terenie Pomorza działały zaciężne i współpracujące z Krzyżakami siły dowodzone przez morawskiego dowódcę, najemnika Bernarda Sztumborskiego, który miał za zadanie połączyć się z siłami zakonnymi i wspólnie stoczyć zwycięską bitwę z Polakami. Na 44 okręty zakonne załadowano żołnierzy i konwój ten ruszył przez dzisiejszy Zalew Wiślany w stronę Gdańska. Kupcy gdańscy i mieszczanie gdańscy, wiedząc o tych zamierzeniach krzyżackich, umocnili dno Wisły zasiekami, palami wbitymi w ziemię, tak żeby okręty krzyżackie nie mogły wpłynąć na płytsze wody zatoki i wobec tego wielki mistrz zdecydował się na to, że cały wielki krzyżacki konwój ruszy dalej na południe w kierunku Gniewu zagrożonego przez Polaków, gdzie mieli się połączyć z oddziałami Szumborskiego i wspólnie wygrać z oddziałami króla polskiego, które od południa szły w kierunku Gniewu. W efekcie 14 września zebrane tak trochę ad hoc okręty gdańskie i elbląskie, ale pod flagą polską ruszyły przeciwko Krzyżakom. Tych okrętów było mniej, bo tylko około 30. Dowodzili nimi doświadczeni kapitanowie, doświadczeni żeglarze Maciej Kolmerner i Wincenty Stole. Te 30 okrętów z Gdańska i z Elbląga zablokowało dalszy marsz okrętów krzyżackich na południe. Tak się szczęśliwie złożyło, że w nocy z 14 na 15 była burza i Krzyżacy schronili się na płytszych wodach dzisiejszego Zalewu Wiślanego, niedaleko Elbląga, i tam dopadły ich okręty polskie. Doszło o świcie 15 września do bitwy morskiej. Ówczesna bitwa morska polegała przede wszystkim najpierw na ostrzale z kusz, z łuków, z dział, które wtedy już były montowane na okrętach, a następnie do bezpośredniego starcia, który z francuska zwano abordażem, czyli wysadzeniem oddziałów piechoty, które zdobywały okręty przeciwnika. Mimo dużej przewagi liczebnej Krzyżaków, dobrze dowodzone okręty polskie zepchnęły okręty zakonne bliżej brzegu, zmuszając je na płyciźnie do porażki. Słabo się manewruje na płytkich wodach i wielki mistrz po tym, jak Polacy zaczęli zdobywać poszczególne okręty krzyżackie, nakazał odwrót, nakazał wycofanie. Większość zaciężnych żołnierzy piechoty udało się wysadzić na brzeg, natomiast większość okrętów krzyżackich została zniszczona przez Polaków i zdobyta. W sumie zginęło około 1500 żołnierzy i marynarzy krzyżackich, przy stratach polskich około tylko 100 ludzi. 550 ludzi Polacy wzięli do niewoli. Bardzo mało znana bitwa nad Zalewem Wiślanym przyspieszyła koniec tej wojny. Trudno powiedzieć, jakby to było, gdyby nadal wielkie siły zakonne zgromadzone w Królewcu stale zagrażały Pomorzu. Teraz wielki mistrz Erlichhausen wyboru nie miał. Polacy w krótkim czasie zdobyli Gniew, później twierdzę w Nowym i wreszcie zmusili wielkiego mistrza do kapitulacji. W roku 1466 Toruniu, w tym historycznym Toruniu, gdzie kiedyś Jagiełło zawierał porozumienie z Krzyżakami po wielkim grunwaldzkim zwycięstwie, teraz Kazimierz Jagiellończyk, syn Jagiełły, podyktował bardzo twarde warunki zakonowi. A wielki mistrz Konrad von Erlichshausen był pierwszym mistrzem zakonnym, który złożył hołd królowi polskiemu, a więc uznał zwierzchnictwo polskie nad Prusami. Kto wie, jakby to się dalej potoczyło, gdyby następni władcy polscy konsekwentnie dążyli do likwidacji obecności niemieckiej, zakonnej, pruskiej na północ od Polski. Być może losy naszego kraju potoczyłyby się inaczej.